Cię bardzo serdecznie. Dzisiejszy trening dla osób bardziej zaawansowanych. Moja rozgrzewka, którą lubię wykonywać przed ćwiczeniami na macie lub jako rozgrzewka na maszynie do ćwiczeń przed maszynami. Więc zaczynamy. Dzisiaj mam ręcznik ze sobą, opcjonalnie. Pokażę Ci, jak możesz wykorzystać też ręcznik dla lepszego ułożenia swojej pozycji. Stopy na szerokość bioder. Ręce są położone pod kolanami. Weź wdech. Biorąc wdech, poczuj, że rozciągasz kręgosłup i bierzesz wdech do swoich żeber. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Będziemy wykorzystywać to oddychanie podczas każdego ćwiczenia. Wdech. I teraz z wydechem zaokrąglij kręgosłup, zacznij się rolować do tyłu. Weź wdech, ręce mi się wyprostowały. Wydech, używam mięśni brzucha. Wracam do pozycji siedzącej. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Zrobię jeszcze raz. Teraz moje ręce skieruję przed sobą. Wdech. Z wydechem roluję się. Teraz ruch będzie większy. Wdech. Wydech, wracam. Prosty kręgosłup. Wdech. Wydech. Wydech do boku, do brzucha. Wydech. Wracam. Wdech. I wydech. Jeszcze niżej, także łopatki są uniesione. Wdech. Wracam. I ostatni raz wydech.
Położę się głowę, nogi dam trochę bliżej. I teraz zaczynam ruszać moją miednicą. Miednica do przodu i do tyłu. Wdech i wydech. Ruch jest taki, jak czujesz się komfortowo. Oznacza to, że ma Ci nie sprawiać bólu. Wydech. Poczuj, jak kość łonowa i te mięśnie pomiędzy pępkiem się wciągają. I teraz w połowie się zatrzymam. Mój odcinek lędźwiowy jest płaski, miednica jest w neutralnej, żebra połączone. I to też pomoże Ci ręcznik, żeby żebra lepiej spoczywały na macie. Z wydechem unoszę jedną nogę, z wydechem opuszczam, robię alternatywnie, unoszę jedną, drugą. Rozgrzewka na mięśnie brzucha, sprawdzam, żeby miednica się nie ruszała. I wydech, wdech i wydech, wdech, wydech. Zostawię nogę w powietrzu, brzuch wciągnięty, uniosę drugą, ręce zaplotę, położę je za głową. Żebra wciskam w matę, kręgosłup spoczywa na macie. Z wydechem unoszę klatkę piersiową, biorę wdech i wydech. Jak dobrze wykonasz, to będziesz czuła, że się trzęsiesz. Wdech, wydech, wdech i wydech na dół. Wdech i wydech. Wdech na boki i wydech. Jeszcze zrobimy dwa. Teraz idę na mięśnie skośne. Unoszę do góry i skręcam się. Jest to trudniejsza wersja, ponieważ nogi muszę utrzymywać w pozycji. Więcej musi mi brzuch pracować, żeby ustabilizować odcinek lędźwiowy. Przeciwne żebro idzie do przeciwnego biodra i wracam. Wydech. Zauważ, że jestem tu stabilna, nie przekręcam się bardzo. Pokażę jeszcze na drugą stronę.
To nie jest tak, że się skręcam strasznie. I zrobię jeszcze dwa na każdą stronę. Wydech. Wdech, barki daleko od uszu. I też ręcznik fajnie pomoże. Wcześniej głowę położymy. I trzymam nogi w górze. Ręce daję szerzej, tak jest wzdłuż ciała. To jest około 45 stopni. Ja mam tu trochę mniej miejsca w tym momencie. To jest jedna opcja, ale też mogę położyć bardziej w pozycji T. Ja zostawię pomiędzy dzisiaj. Żebra połączone, brzuch wciągnięty. Nogi idą z jednej strony na drugą. Są razem, cały czas są razem. Jak przejdę w jedną stronę, bark dalej chcę tu zostawić na macie i czuję rozciąganie strony. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Mięśnie skośne pracują. I wrócę. Uniosę głowę. Nos idzie do kolana. Jedna noga prosta, druga ugięta. Naprzemienne prostowanie nóg. 8 razy. 3, 3. Palce obciągnięte. Dalej jest wdech do żeber na zewnątrz. Plecy proste na podłodze, ale też czuję rozciągnięcie. I zatrzymam się, kładę ręce za głową, łopatki na zewnątrz. Skręcam się do kolana 8 razy. Raz, dwa, zostaję wysoko. 3, 4, 5, chyba źle liczę.
Oddycham, nie trzymam wydechu. I przytulę na zakończenie moje nogi na chwilę. Bardzo dużo czuję mojego brzucha, dawno nie robiłam tej mojej rozgrzewki. Teraz robię brydż, więc ręcznik mi nie będzie potrzebny. Wzięłam go. Stopy dalej są na szerokość bioder, bo one są bliżej pośladków. Ręce spoczywają na macie. I teraz tak, blisko ciała, wzdłuż ciała. Otworzę ręce, dłonie do sufitu i poczuj, jak twoje barki, łopatki rozluźnią się w tej pozycji. I chcesz utrzymywać taką pozycję. Jeżeli możesz, to wróć do pierwszego ułożenia rąk, gdy palce są skierowane w dół do podłogi. Jeżeli jest ci trudno, to trzymaj ręce uniesione w górze. Jak są ręce też w dole, tu otwieramy, rozciągamy klatkę piersiową. Biorę wdech. Z wydechem zaczynam unosić moją miednicę. Wdech. Wydech przez usta. Roluje się kręg po kręgu. Wdech. Czuję bardziej jestem na guzach kulszowych. Wydech, wciągam brzuch. Powoli unoszę. Wdech. Wdech. I wydech. Wdech. I wydech. Jest to bardzo medytacyjne skupienie się na oddechu i na ruchu. Bardzo to wycisza. Zrobię ostatnie powtórzenie. I na zakończenie przyciągnę moje nogi do klatki piersiowej. Mogę je przyciągnąć, rozluźnić.
Przez bok wstanę sobie. Dziękuję Ci bardzo za ćwiczenia ze mną. Dla mnie to, co Ci pokazałam teraz, to jest taka solidna podstawa, gdzie też podczas treningów, jak ktoś do mnie przychodzi, mogę sobie zobaczyć, jak się ciało rusza, które mięśnie są napięte, które rozluźnione, na czym się skupić i na podstawie tego planuję sobie później cały trening. Także bardzo Ci polecam opanowanie tych ćwiczeń do perfekcji, bo są bardzo użyteczne. Do zobaczenia następnym razem.